Czasem słyszę, jak nauczyciele załamują ręce, bo młodzież nie myśli już o tym, żeby zostać lekarzami, prawnikami, kim tam jeszcze, tylko najbardziej popularny zawód, jaki chciałoby uprawiać sześćdziesiąt procent młodych ludzi, to bycie influencerem. W takich momentach mówię, nie zabraniajcie im, tylko zachęcajcie. Jeżeli będziecie zabraniać, to to się stanie owocem zakazanym i tym bardziej będzie kusić. A jeżeli będzie, będziecie zachęcać, to oni zobaczą, że bycie influencerem, tworzenie treści w mediach społecznościowych na przykład, to jest <laughs> bardzo ciężka praca, która uczy dyscypliny, pozwala naprawdę zdobyć ogromną wiedzę, no i na końcu dnia naprawdę uczy pokory, bo jeśli ktoś jest w tym wszystkim bardzo sztuczny, nieautentyczny i tak dalej, to ludzie tego, przepraszam, nie kupią i z influencerowania będzie nic. To słowo influencer, no ostatnimi czasy nie ma dobrej pasy, raczej stało się symbolem właśnie kogoś takiego sztucznego, kto za wszelką cenę próbuje właśnie swoje narzucić. A tymczasem lepiej właśnie być autentycznym, być, jak powie dzisiejsza Ewangelia i pierwsze czytanie, świadkiem, bo to rozwiązuje wiele problemów. No ale po kolei. W dzisiejszej Ewangelii i w pierwszym czytaniu mamy zapis tego samego wydarzenia. Te fragmenty pochodzą od jednego autora. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich i Ewangelia to święty Łukasz. Najpierw oczywiście napisał Ewangelię, o czym nie omieszkał powiedzieć w pierwszym czytaniu, kiedy słyszymy pierwszy, pierwszą księgę napisałem Ci, Teofilu, i, tak, i tutaj ma na myśli Ewangelię. Ewangelista końcówkę swojej, swojego dzieła opisał w ten sposób, że proszę bardzo, Jezus błogosławi swoim apostołom na Górze Oliwnej i wobec nich wstępuje do nieba, a początek dziejów apostolskich jest jakby przypomnieniem tamtych wydarzeń, by po-, powstał pewien most pomiędzy tymi dwiema księgami. No i mamy to samo, chociaż troszeczkę z innej perspektywy opisane. Mamy tych samych apostołów, którzy tak stoją troszeczkę jak ci, jak ten, jak ta łania patrząc oślepiona reflektorami samochodu i nie wiedzą, co dalej zrobić, bo Jezus funduje im tutaj pewnego rodzaju stratę. No bo zobaczcie, do tej pory, do czasu, kiedy Jezus umarł na krzyżu i zmartwychwstał, no chodzili z Nim, byli lokalnymi celebrytami, odcinali kupony od tego, co Jezus mówił i czego nauczał. A w Jerozolimie w, w Wielki Piątek świat im się zawalił, no bo zobaczyli mistrza na krzyżu, do czego Jezus ich zresztą przygotowywał, ale na co jeszcze nie byli gotowi. Ten, to poczucie straty było w nich tak dewastujące, że po prostu sprawiło, że oni stanęli na krawędzi.
Ale Jezus ich przygotowywał cały czas do tego właśnie doświadczenia straty, bo ono jest niezbędne, żeby coś w życiu osiągnąć. Ale kiedy się okazało, że zmartwychwstał i oni jeszcze na, nieufni na początku, potem przywykli już do tego, do tego faktu, znowu Jezus im funduje kolejne odejście, bo na ich oczach niemalże unosi się do nieba i znowu go nie będzie. Więc można się załamać. Dlatego stoją tacy w bezruchu i można powiedzieć z tego letargu ich dwaj mężowie w białych szatach próbują wybudzić. Ci w białych szatach to nikt, nikt inny jak również aniołowie, którzy interpretują dla nich to, co się wydarzyło. I mówią tak: panowie, czego wy się gapicie w niebo? Co, co, co potem będzie? Nie słyszeliście słów Jezusa, który powiedział, będziecie moimi świadkami tutaj, w Galilei, aż po krańce świata? Nie słyszeliście tego? Więc mówiąc krótko, panowie, do roboty! Ale jest jeszcze jeden wątek, bo zanim przyjdzie ten, który ich no, wzmocni, który da im tę duchową siłę do tego, by świadkami mogli być, oni jeszcze będą musieli być trochę w Jerozolimie. A to jest miasto, z którego najpewniej chcieliby szybko uciec. Więc jeszcze ten dyskomfort muszą sobie zafundować, bo Jezus im przykazał: zostańcie w mieście aż do zesłania Ducha Świętego. No więc kolejny oścień, można powiedzieć, dużo tego. Nie jeden już dawno by uciekł. Ale Jezus mówi spokojnie, to wszystko jest potrzebne i zdaje się, że oni się już zaczynają godzić z tym. Ta strata w postaci odejścia Jezusa w niebo wstąpienia jest pozorna, bo dzięki temu, że Jezus przechodzi, to jest jakby intronizacja, wraca do miejsca, skąd wyszedł, on może być jeszcze bardziej z nimi, jeżeli będą chcieli, jeszcze bardziej z nimi obecny niż wcześniej. Duch Święty, którego im pośle, jest bezcennym darem, bez którego nigdy nie będą sobą tak, jak mają zamiar być. Nigdy nie będą autentyczni. No ale właśnie, w tych obu opowiadaniach pojawia się słowo świadek. Będziecie moimi świadkami. Martys, greckie słowo świadek, oznacza tego, kto coś widział i może dać świadectwo, zaświadczyć. Ale nie tylko. Martys to jest ktoś, kto coś przeżył, na którym to zrobiło wrażenie, na którym odcisnęło to jakieś piętno, wydarzenie, które zbudowało w nim jakąś nową tożsamość albo sprawiło, że no to po prostu widać, słychać i czuć, że ten człowiek coś z sobą, coś się w nim zmieniło na lepsze, miejmy nadzieję. I dokładnie o tym mówi Pan Jezus. Wy, którzy ze mną chodziliście, teraz idziecie w świat i nie chodzi tylko o to, żebyście opowiadali, że był taki Jezus, że fajnie, że tutaj... Tylko żeby było widać, że to z Nim spotkanie zmieniło w was tyle, że możecie być Jego świadkami, to znaczy możecie przyciągać innych do Niego, Przez to, że oni będą widzieć was tą autentyczność. Tak nie można udawać, nie można być plastikowym do tego stopnia. Plastik, sztuczność my wyczuwamy. Jeśli ktoś jest autentyczny i naprawdę coś przeżył i to widać w nim, jesteśmy zaintrygowani. I to jest najbardziej rokujące, gdy chodzi o przyciąganie innych w naszą stronę, to znaczy w stronę Jezusa, w tym przypadku wiary. No dobrze, powie ktoś, no ale myśmy nie spotkali Jezusa. Myśmy nie, nie byli Jego uczniami. Tak? No to zobaczmy dzisiejsze drugie czytanie. Mamy tutaj list do Hebrajczyków. Bardzo trudny tekst, bardzo trudna księga, prawdopodobnie pisana do chrześcijan pochodzenia żydowskiego, którzy mieszkali w Jerozolimie, a którzy wskutek no, tych wszystkich prześladowań, takich jeszcze nie do przelewu krwi, ale takich no, nieprzyjemności, które ich spotykały z racji przeżywanej wiary, już myśleli, jak się wycofać, jak na z góry upatrzone pozycje przejść. Autor tego listu na wszystkie sposoby, używając różnych argumentów, które mogły trafiać do wyrobionych Żydów, którzy wyrośli w kulturze żydowskiej, po prostu ich przekonuje, że byłby to zły ruch. Ludwiku Dorni Sabo, nie idźcie tą drogą. W dzisiejszym fragmencie słyszymy, jak mówi o tym, byliście przyzwyczajeni do tego, że trzeba składać ofiary, prawda? No i tutaj możecie, no ale w chrześcijaństwie nie składa się ofiar i w ogóle, i w ogóle, wobec tego może to gorzej, bo jakoby Bogu się to nie podoba. Otóż uwaga, Jezus Chrystus nie jest jak jakikolwiek arcykapłan, który składa ofiary za siebie, za grzechy ludu i tak dalej. Jezus Chrystus przewyższa ich wszystkich, bo On przyszedł właśnie na końcu wieków i złożył z siebie najważniejszą ofiarę, która jest za grzechy całego świata. I wobec tego już żadnej innej nie potrzeba. Hmm. Zobaczcie, kiedy my przychodzimy na mszę świętą, to nieraz słyszymy, że to jest msza, albo Eucharystia, albo Najświętsza Ofiara, prawda? Ale zaraz, zaraz, coś tutaj nie gra. Protestanci powiedzą, wy nie słyszeliście, nie czytaliście, co tam jest napisane w liście do Hebrajczyków, że Jezus raz złożył tą ofiarę i nie trzeba jej powtarzać, a wy ciągle na tę mszę chodzicie, ciągle składacie tą samą ofiarę, która raz była złożona i nie ma potrzeby w ogóle jej składać. No dobrze, ale przecież sam Pan Jezus powiedział, hmm, to czyńcie na moją pamiątkę. W języku, w którym przemawiał i do ludzi, do których mówił, pamiątka to jest uobecnienie.
Czyli nie tyle przywołanie na pamięć tego, co się wydarzyło, albo zrobienie tego jeszcze raz, ale koncept zupełnie jakby wymykający się naszej wyobraźni, czyli jeszcze raz przeżycie tego samego, wejście w to samo, w tą samą ofiarę Jezusa Chrystusa. Czyli ta ofiara nie składa się jeszcze raz. To jest ta sama ofiara, tylko my jeszcze raz możemy w niej uczestniczyć. Bardzo dziwne to jest, ale to jest taka esencjalna wiara naszego Kościoła. I teraz zobaczcie, jeżeli my uczestniczymy po raz kolejny w tej samej ofierze, która się uobecnia na naszych oczach, kiedy jesteśmy na mszy, to jak możemy mówić, że myśmy nie spotkali Chrystusa? Jak możemy mówić, że to w ogóle nas nie dotyka? Absolutnie nas dotyka i absolutnie powinno nas przemieniać. Stąd mówi Pan Jezus nie tylko do apostołów, ale i do nas. Jak już wyjdziecie z tej Eucharystii, to żeby to było widać, słychać i czuć, żebyście coś przeżyli. Że nie tylko jesteście katolikami, chrześcijanami moimi, ale żebyście, żebyście coś przeżyli. I w ten sposób, żeby być autentycznym, czyli świadczyć. Kochani, okazuje się, że świadectwo, czyli autentyczność na mikroskalę, gdy chodzi o influencerów, ale także na makroskalę, powiedziałbym, gdy chodzi o Kościół chrześcijański, jest dzisiaj na wagę złota. We Francji bardzo dużo młodych ludzi nawraca się, przyjmując chrzest, bo nie znajdują już takiej autentyczności w tym, co do tej pory było trendy. Ale właśnie w Kościele odnajdują to, co, o co im chodziło w życiu. Sens. Być może dlatego, że spotykają autentycznych świadków. Myślę, że to jest także do przeniesienia i na naszym gruncie. Im bardziej jesteśmy autentyczni, im bardziej jesteśmy świadkami, tym bardziej wniebowstąpienie Pana Jezusa ma sens dla ludzi postronnych. Bo Jezus, przechodząc do miejsca, gdzie, jeżeli w ogóle możemy mówić w tych kategoriach spacjalnych, przechodząc do miejsca, skąd wyszedł, jest jeszcze bardziej z nami obecny i jeszcze bardziej może nas inspirować. Mimo że na własne oczy go nie widzieliśmy, trudno powiedzieć, żeśmy nie doświadczyli spotkania z Nim. I oby to świadectwo było jak najbardziej autentyczne i czytelne dla ludzi na zewnątrz. Pozdrawiam serdecznie, ksiądz Dariusz Iwański.